Dzień dobry, jesteśmy po zabiegu właśnie, to jest mój brat bliźniak. Zdecydowaliśmy się na e, przeszczep w Clinicanie. E, przylecieliśmy dwa dni temu tutaj. E, od razu po wylądowaniu czekał na nas kierowca przy lotnisku. Przyjechaliśmy do szpitala tutaj e, od razu na badania. E, po badaniach mniej więcej po pół godziny pojechaliśmy do hotelu e, już odpocząć, bo to były już takie godziny bardziej wieczorne. E, Następnego dnia rano e, zeszliśmy w hotelu na śniadanie, dostaliśmy śniadanie. Od razu po śniadaniu pojechaliśmy do kliniki na, na wstępne takie konsultacje i wykonanie zabiegu. Lekarz ocenił, w jaki sposób wyznaczył linię na głowie, jakie będą potrzebne najlepiej do przeszczepu. I od razu po tym udaliśmy się do sali takich zabiegowych, gdzie mieliśmy wykonany właśnie zabieg. Sam zabieg trwał około sześciu godzin. Od razu po zabiegu mieliśmy założony opatrunek, więc, więc dopiero następnego dnia mogliśmy go ściągnąć. Po sześciu godzinach pojechaliśmy do hotelu odpocząć, otrzymaliśmy wszystkie potrzebne wcześniej leki, badania nasze, wyniki naszych badań, szampon, piankę do, do nakładania. Po powrocie do hotelu przez tak mniej więcej pierwsze dwie godziny był taki odczuwalny ból, ale tutaj też leki przeciwbólowe otrzymaliśmy i, i tak po dwóch godzinkach już mniej więcej było bardziej, już tak naprawdę ból przechodził. Noc była spokojna, troszkę cięższa niż pozostałe, bo trzeba leżeć na plecach, nie można na boki się przewracać, ale, ale da się naprawdę zasnąć. I następnego dnia rano przyjechaliśmy tutaj na miejsce do Clinicany, żeby ściągnąć opatrunek. Po ściągnięciu opatrunku otrzymaliśmy właśnie takie oto opaski i, i, i takie kapelusze, w których będziemy mogli właśnie wrócić do Polski. Szpital ogólnie bardzo ładny, opieka podczas, podczas całego pobytu była zapewniona, wszystko wiedzieliśmy, co robić.
Hotel też bardzo ładny.
Szczerze, nie trzeba nawet znać tureckiego, żeby, żeby, żeby tutaj się połapać. Tak naprawdę tutaj na każdym kroku jest taka opieka.